W Codzienniku Artystycznym seria portretów Ewy Juszkiewicz, Portrety Damy. Te surrealistyczne, czasem niepokojące obrazy są próbą podważenia restrykcyjnych konwencji społecznych dotyczących kobiet na przestrzeni dziejów.
Zauważyłam, że większość kobiet jest przedstawiana w tej samej pozie i w identycznym geście, jakby zostały uwięzione w gorsetach i krynolinach, bez miejsca na indywidualność i emocje.
Mówi Juszkiewicz.
To, co robię, można uznać za rodzaj recyklingu. Ożywiam obrazy z przeszłości, a w tych reinterpretacjach kieruję się osobistymi emocjami i doświadczeniami. Ta prywatna perspektywa jest kluczowa. Zastępuje klasyczne twarze elementami pochodzącymi ze świata przyrody, które są dzikie i niejednoznaczne.
Ewa Juszkiewicz, rocznik 1984, ukończyła gdańską ASP w 2009 roku. Oprócz malarstwa tworzy także animacje, kolaże i rysunki.